Wizy do U S A dla milionów Polaków jeszcze kilka lat temu były jedynie marzeniem. Ostatnio jednak wszystko się zmieniło, coraz więcej naszych obywateli je dostaje, a teraz nasz kraj znalazł się najbliżej zniesienia wiz do Stanów Zjednoczonych w historii. Od przełomowego sukcesu dzieli nas zaledwie jeden procent. Wizy do U S A jeszcze kilkanaście lat temu stanowiły nieosiągalne marzenie milionów Polaków, którzy chcieli wyjechać do Stanów Zjednoczonych w poszukiwaniu lepszego życia. W ostatnim czasie jednak sytuacja powoli zmierza ku lepszemu. Z przeprowadzonych analiz wynika, że coraz więcej osób takie wizy otrzymuje, a już wkrótce może się okazać, że nie będą one nam w ogóle potrzebne. Właśnie pojawiła się informacja, iż Polska znalazła się najbliżej zniesienia wizy do U S A w historii. Okazuje się, że od przełomowego sukcesu dzieli nas zaledwie jeden procent, w którego osiągnięcie zaangażowane jest wiele firm i przedsiębiorstw. Już wkrótce spełnić się mogą marzenia milionów Polaków. Polska jest coraz bliżej zniesienia wiz do U S A. Polacy od wielu lat domagają się zniesienia obowiązującej wizy do U S A, do tej pory było to jednak zupełnie bezskuteczne. Teraz okazuje się, że Polska jest tak blisko osiągnięcia tego celu, jak jeszcze nigdy w historii. Polska jeszcze nigdy nie była tak blisko zniesienia wiz do U S A, mówił w rozmowie z T V P Info Adrian Kubicki, rzecznik prasowy linii lotniczych LOT. Okazuje się, że w minionym roku wskaźnik odmów przyznania wiz wyniósł jedynie trzy przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent, co jest absolutnym rekordem. Dwa lata wcześniej równy on był pięć przecinek dziewięć procent, a w dwa tysiące szesnastym roku wynosił aż pięć przecinek cztery procent. Jest to kolosalny sukces, który niezwykle przybliżył nas do zniesienia wiz do Stanów Zjednoczonych.
Kiedy wizy do U S A przestaną być potrzebne? Okazuje się, że od pełnego sukcesu dzieli nas zaledwie jeden procent, bowiem po osiągnięciu wskaźnika trzy procent lub mniej uda nam się wejść do programu Visa Waiver. Umożliwi on obywatelom innych państw podróżować do U S A w celach turystycznych lub biznesowych na okres do dziewięćdziesięciu dni, bez konieczności uzyskania wizy. Zgodnie z informacjami, większość wniosków, które zostały odrzucone, miały błędnie zaznaczoną kategorię przy składaniu dokumentu. Ubiegać się o to nie mogą również osoby z przeszłością kryminalną oraz te, które naruszyły przepisy wizowe. Przyczyn poprawy tej sytuacji doszukiwać się można w aktywnej kampanii na rzecz zniesienia wizy do U S A, która prowadzona jest przez sześć instytucji. Cała akcja rozpoczęła się na początku dwa tysiące osiemnastego roku, a na jej czele stanął L O T. Jednocześnie strona bez wiz do U S A kropka P L zachęca do przystąpienia do koalicji każdej firmy oraz instytucji, która także chciałaby uczestniczyć w edukowaniu Polaków w kwestiach przyznawania amerykańskich wiz.